Gdy drogi człowieka podobają się Panu, wtedy godzi on z nim nawet jego nieprzyjaciół. No to pytanie, jak to pogodzić z tym, co Jezus powiedział, że nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz, i tam poróżnie tam synową z teściową, tam z, wiecie, sąsiada z sąsiadem, bliskich, albo to, co apostoł Paweł powiedział, że zaprawdę wszyscy, którzy chcą, czy każdy, kto chce żyć dla Boga, prześladowania znosić będzie. I jeszcze chyba dziesiątki podobnych fragmentów, nie? Gdzie z powodu wiary w Jezusa mają nas ustawicznie spotykać prześladowania. No można by Jezusa dołożyć z tej modlitwy arcykapłańskiej, jeśli dobrze pamiętam, to na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Nie? Czyli mamy całą plejadę fragmentów, które mówią, że będziemy w jakiś sposób odrzucani, prześladowani, ścigani, nienawidzeni z powodu zaufania Jezusowi. No a tu przedstawione jest to pogodzenie z nieprzyjaciółmi jako przejaw błogosławieństwa, nie? Gdy drogi człowieka podobają się Panu, wtedy godzi on z nim nawet jego nieprzyjaciół. Jak to pogodzić? No to jest jedna z możliwości, nie? Że część prześladowców, na przykład apostoł Paweł prześladował innych apostołów, Kościół, no a potem stał się ich przyjacielem. Przez nawrócenie jest to możliwe. Tylko że zobaczcie, tu nawrócenie to jest suwerenna decyzja też człowieka, nie? O tym wczorajśmy mówili długo. Nie jest wolna wola, czyli człowiek sam, panując nad swoimi zmysłami, swoim życiem, no zwraca się do Jezusa. Oczywiście Bóg mu w tym pomaga, to jest niekwestionowane, ale to jest decyzja człowieka. A tutaj jest mowa, jakby to było jakąś taką nagrodą dla jednego człowieka, to pogodzenie z tym drugim. Czyli słabo. Rozumiecie, nie? No, nie styka, no bo jak on sam się musi nawrócić, to jest jego suwerenna decyzja, no to jak może ona być nagrodą? Bóg musiałby wpłynąć na decyzję nawrócenia tego człowieka, żeby on był nagrodą dla tego człowieka, który dobrze robi, nie? Także owszem, to się zdarza, ale czy to, że ludzie się nawracają i przestają być naszymi wrogami, ale czy o to tu chodzi, nie? No tu wam trochę podpowiem. Jeśli zderzają się dwie rzeczywistości i one nie dadzą się pogodzić, Nie? Czyli tu na przykład, że będziecie znosić prześladowania, a tu, że Bóg będzie godził nieprzyjaciół z wami w wyniku waszego posłuszeństwa. To trzeba szukać, i to nie jest zabieg taki, wiecie, żeby naginać Biblię do rzeczywistości, tylko to jest normalny zabieg logiczny, że trzeba szukać, w jakich obszarach obowiązują te rzeczywistości, czyli jakie są kwantyfikatory użyte. Kwantyfikatory, czyli zakresy. Czyli jeśli te dwie rzeczywistości, jeśli by był pełny zakres wszystkich nieprzyjaciół i tu mamy, że jako chrześcijanie będziecie mieli tych nieprzyjaciół, świat was będzie nienawidził, a tu myśmy dali pełny zakres, że jeśli będziecie szli za Jezusem, to pogodzę waszych nieprzyjaciół z wami, to byśmy mieli sprzeczność, nie? Rozumiecie? Czyli żeby tak samo w języku, jak byśmy to nie musiałoby dotyczyć Biblii, Jezusa, czy w ogóle życia takiego duchowego, gdybyśmy spotkali się z takim przypadkiem, to oczywiście możemy tak prostacko powiedzieć, a to sprzeczność, ale możemy zastosować inną metodę. Być może jeden tekst mówi o innych nieprzyjaciołach, a drugi o innych. Czyli właśnie ta sprawa kwantyfikatorów, czyli czego dotyczy, czy wszystkich, czy jakiejś części. I no, jak z taką uwagą, jak byście podeszli do zagadnienia? Mamy nieprzyjaciół z różnych powodów. Mamy nieprzyjaciół dlatego, że jesteśmy niscy albo wysocy. To już się komuś nie spodobamy, nie? Mamy nieprzyjaciół z powodu na przykład akcentu, jaki mamy, nie? Sąsiadowi może się podobać nasza część miedzy. I też będziesz miał nieprzyjaciela zaraz. Mogłeś rzeczywiście coś tam nieprzyjemnego dla sąsiada zrobić. Mamy nieprzyjaciół pospolitych, czy w wyniku naszego normalnego życia, nie? To nawet w autobusie nie pchaj się na chama, a przepraszam, nie wiedziałem, z kim mam do czynienia i już masz wojnę, nie? Już masz nieprzyjaciela, nie? I mamy nieprzyjaciół z powodu naszego głoszenia Ewangelii czy życia chrześcijańskiego. I jeśli by podzielić tych nieprzyjaciół na te dwie kategorie, to co byście, że tak powiem, powiedzieli, jak można by zharmonizować, zinterpretować te dwa pozornie sprzeczne wersety, że tu idąc za Bogiem, On jedna z nami nieprzyjaciół, a tam idąc za Jezusem zdobywamy coraz więcej nieprzyjaciół. Bardzo ważne jest to rozdzielenie, że tamte teksty mówią o prześladowaniach z powodu tego, co głosimy i robimy dla Chrystusa. A ten tekst, myślę, mówi o pospolitych nieprzyjaciołach, takich, których każdy ma, i wierzący, i niewierzący.
I wiemy, że konflikt nie jest dla nikogo korzystny. Nie? Konflikt wyniszcza obie strony, tak jak opisane to jest trochę prześmiewczo w zemście. Nie? Nic tam, żadna strona nie wygra na tym konflikcie, a obie sromotnie przegrają. Nie? Także tego typu konflikty, właśnie takie jakieś głupie sąsiedzkie, jakieś tam w pracy, nie wiem, gdzieś w szkole, w przedszkolu już się też przecież zaczynają, <laughs> nie? One są nikomu do niczego niepotrzebne i te pospolite konflikty, tak bym to rozumiał, czy takie właśnie rodzinne, no takie związane z naszym postępowaniem lepszym lub gorszym. Rozumiem, że Bóg leczy w wyniku naszego posłuszeństwa. Nie? To tak bym to interpretował i harmonizował z Biblią, szczególnie z Nowym Testamentem. I też trzeba pamiętać, że to nie jest napisane, że wszystkich nieprzyjaciół godzi. Żeby było ważne. Na przykład Dawid kroczył za Bogiem, robił różne rzeczy dobre w stosunku do Saula. Pamiętacie? Mógł go parę razy zabić, a pokazywał mu tego. No to ten się na chwilę odnienawidził. No i za chwilę znowu chciał zabić tego <laughs> Dawida, nie? I do śmierci byli w stanie wrogim, nie? Nie nastąpiło pojednanie, także i widać, że ono nie było z winy Dawida. On nie chciał tej wojny, a cały czas tam diabeł w sercu Saula zwyciężał, nie? Czyli to przy tego typu zasadach trzeba patrzeć, jaki jest zakres obowiązywania zasady. Czy totalny, ogólny, zawsze w każdej sytuacji, na wszystkich i tak dalej. Czy też mniejszy, szczegółowy, dotyczący określonych rzeczy i też nie dający pełnej gwarancji. Tylko że można by to tak, żeby zrozumieć, nawet część twoich nieprzyjaciół z tobą pojedna i tak dalej, nie? Tych takich pospolitych, zwykłych. Jest przepis, jak dążyć do pokoju. To jest w Nowym Testamencie już jako zasada podane. O ile to od was zależy, dążcie do pokoju ze wszystkimi. Nie? To widać, że to nie jest od nas tylko zależne. Czyli nie będziesz miał pokoju ze wszystkimi. Ale tam, gdzie możesz, że tak powiem, gałązkę oliwną pokazać, to pokaż. No, staraj się, róbmy coś, nie? Żeby, o ile to od nas zależy, mieć ten pokój ze wszystkimi.